Dzień dobry, witam w moim ogrodzie. O czerwonych różach myślałam już od dawna. Jednak przez długi czas nie wyobrażałam sobie tego, by tak intensywny kolor mieć u siebie w ogrodzie. W zasadzie to nie czerwony był wyzwaniem, lecz to, co posadzić obok. By rabata podobała mi się przez długi czas. Ogród tworzy spontanicznie i bez planu, co jest wielką przyjemnością dla mnie i życiową przygodą, więc na wiele decyzji musi nadejść odpowiedni czas. Dziś zobaczycie, jak i gdzie sadzę czerwone róże z gołym korzeniem. Mam też dla Was miłą niespodziankę, ale o tym za chwilę. Jest to całkiem niewielka paczka, do tego bardzo lekka. Zawiera tylko 3 róże, zamawiane latem, a ponieważ róże z gołym korzeniem sadzi się po 15 października, no to właśnie do mnie dojechały. Zobaczcie, jakie ma interesujące opakowanie. Pierwszy raz coś takiego widzę. Jest to super pomysł dla każdego, kto zaczyna swoją przygodę z różami. Jest tutaj kod QR, a pod nim instrukcja, co dalej robić po otrzymaniu takiej przesyłki. Teraz wystarczy już tylko telefon i krok po kroku wiemy, jak sadzić nowe róże, by pięknie kwitły od nowego sezonu. Dzięki temu nie ma już najmniejszego problemu z tym, czy warto zrobić sobie taki wyjątkowy różany prezent. Krok po kroku jesteśmy prowadzeni przy sadzeniu swoich wymarzonych odmian. A w załączeniu, w środku w paczce, mamy także wydrukowaną informację, więc i bez telefonu wiadomo jest co i jak, by na rabatach było kolorowo i pachnąco w następnych kolejnych sezonach. To nie są moje pierwsze zakupy w tej szkółce. Już kilka razy znalazłam tam odmiany, których szukałam. Dlatego dziś mam dla Was bardzo miłą niespodziankę. W sklepie internetowym Szkółki Rosaria znajdziecie przebogatą ofertę. Jest w czym wybierać. Dlatego przy zakupie wpiszcie kod OB25, a otrzymacie 10% zniżkę, która zaczyna się już dziś, a zakończy dopiero 20 grudnia, więc tym sposobem wasza kolekcja lub waszych przyjaciół może być większa o jeszcze jedną ciekawą odmianę. Być może także w kolorze czerwonym. I może właśnie taką, jaką wybrałam dla siebie. A jest to róża Pan Lincoln, odmiana z 1964 roku, jednak nadal bardzo popularna i chętnie sadzona, bo ma przepiękny kształt czerwonych kwiatów i głęboki różany zapach, który kojarzy się z wyjątkowymi bukietami na specjalne okazje. Dlatego właśnie ją posadzę wśród mojej ulubionej trawy HAKONECHLOA.
Zgodnie z instrukcją zaraz po rozpakowaniu włożyłam różę do wody na kilka godzin, a w tym czasie wymieniłam całe podłoże, które tu było, na własny kompost, bo mam go już odpowiednio dużo, gdyż ładnie się przetworzył w dwa sezony. A teraz mam go właśnie tyle, ile potrzebuję. Przed sadzeniem daję jeszcze 3 garści obornika granulowanego do dołka, by róża miała super podłoże, nie chorowała, miała zdrowe liście i dużo kwiatów. Jest to miejsce słoneczne, ciepłe i przewiewne, dlatego wcześniej powiększyłam trochę tą rabatę, by każda roślina czuła się tutaj dobrze przez kilka następnych lat. Podlewam solidnie korzenie wodą, zanim je zasypię ziemią. A mam tutaj deszczówkę, bo na mojej działce ROD woda jest już zakręcona, jak co roku. Odkręcają dopiero w połowie kwietnia, ale dam radę, zapasy mam zrobione, wystarczą do wiosny, bo na wszystkich działkach ROD w Polsce tak jest. Choć mamy własne ujęcie, to możemy z niego korzystać wyłącznie od kwietnia do października, no więc teraz zakręcili, ale od zawsze robimy zapasy. Młode róże potrzebują sporo wilgoci przez kilka pierwszych tygodni, by się dobrze ukorzeniły w nowym miejscu. Stąd jesienne sadzenie jest tak polecane i bardzo popularne, bo to się dobrze sprawdza w naszym klimacie. O tej porze roku jest jeszcze ziemia nagrzana i wilgotna, więc rośliny mają warunki do rozwoju, aż do pierwszych większych mrozów, a to sporo czasu. Drugą czerwoną różą, którą dziś posadziłam, jest Sympatia. Oczywiście to róża pnąca, będzie rosła przy pergoli. To odmiana o dużych rocznych przyrostach. Było to dla mnie bardzo ważne, gdyż już dzisiaj widzę, jak moją pergolę oplatają różane pędy z ogromną ilością kwiatów już od czerwca. Posadzona w tym miejscu wcześniej róża Parada zachorowała i niestety nie udało mi się jej uratować. Dlatego w jej miejsce spośród wielu odmian wybrałam taką, która ma szybkie przyrosty i certyfikat ADR, na czym się opiera moje bardzo optymistyczne podejście do tej odmiany i nowego sezonu. Aby mieć pewność tego, że róża będzie tu rosła zdrowo, zrobiłam wszystko, co należy. Usunęłam aż 2 taczki ziemi, w której rosła poprzednia róża, a w to miejsce dałam własny kompost, bo wiem, jaką ma wartość. Przed sadzeniem do dołka dałam oczywiście obornik granulowany i solidnie podlałam, ale miejsca wokół róży jeszcze nie ściółkuję. Czekam i obserwuję prognozy pogody. Jeśli pojawią się większe mrozy, to od razu zrobię kopczyk z kompostu oraz z drobnej kory. A do tego czasu róża ma tutaj wilgoć, wiatr i sporo słońca, choć nieco mniej niż wcześniej, bo od października kwitną obficie miskanty i robią tu cień.
Ale kiedy nie ma tych wysokich traw, czyli już od końca lutego, kiedy je przycinam, to dla róży jest tutaj bardzo dobre miejsce. Dlatego posadziłam kolejną, by kwitła tu pięknie i obficie przez wiele lat. A czerwony kolor wybrałam dla równowagi z poprzednią różą na rabacie obok oraz czerwonymi jeżówkami, które także blisko rosną. Stworzyłam w ten sposób czerwony zakątek w ogrodzie, bo tylko tutaj chcę mieć takie ostre akcenty, na które zdecydowałam się niedawno i już czekam na końcowe efekty w nowym sezonie. A trzecia to róża wielkokwiatowa w odmianie podwójna radość. Na nią czekało u mnie już miejsce pośród żurawek i stipek, bo jest to miejsce słoneczne, ciepłe, przepuszczalne i wietrzne, czyli po prostu idealne dla róż. Dlatego mam już tutaj cały rząd młodych różeczek. Ta odmiana znalazła się u mnie nieprzypadkowo. Zobaczyłam ją w dużym różanym ogrodzie, gdzie kwitła non-stop od czerwca do końca września w tym roku. Ma dwukolorowe kwiaty, takie ładne, duże, białe, z różowymi brzegami. Choć na krzewie w tym samym czasie są też całe blado lub ciemnoróżowe, ale całość wygląda jak duży bukiet w wazonie. Więc zrobiłam zdjęcie telefonem i on mi podpowiedział nazwę odmiany, a ja już wiedziałam, gdzie mam ją kupić. I teraz mam już u siebie to, co widziałam i co chciałam. Do robienia kopczyków w tym roku wykorzystam własny kompost, którego mam w większej ilości. Na szczęście druga taka porcja się już tworzy. Wykorzystam też drobną korę, która u mnie się sprawdza, bo szybko i świetnie się rozkłada. A zabiorę się do takiego działania, kiedy przyjdzie odpowiedni na to czas, bo do końca listopada zapowiadane są jesienne temperatury, więc bardzo się cieszę z tego, że te nowo posadzone rośliny mają odpowiednio dużo czasu na dobre zadomowienie się w moim ogrodzie. Te trzy róże, które dzisiaj posadziłam, dopełniają moją kolekcję i mam teraz już 70 sztuk u siebie, co jest dla mnie szokiem w stosunku do moich nieśmiałych początków. Ale to już raczej ostatnie sztuki, bo ogród niewielki. Dziś jednak Wam bardzo serdecznie polecam skorzystanie z rabatu, by tworzyć u siebie różane rabaty. Zacząć warto od róż okrywowych, by z czasem mieć tyle, na ile pozwala ogród, czy nawet taras, bo wybór jest przeogromny, a każda odmiana jest warta posiadania. Miło mi bardzo, że oglądacie to, co robię u siebie w ogrodzie. Życzę Wam więc długiej, ciepłej jesieni i miłej pracy w ogrodzie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz klikania łapki w górę. Pozdrawiam!